Tak zwana przyjaźń Rosji z Chinami napotyka kolejną przeszkodę. Siła Syberii 2, Siła Syberii 2.
Gazociąg Siła Syberii 2. Czy naprawdę odmieni sytuację Rosji?
A tym razem chodzi o główny gazociąg, który miał uratować Moskwę.
Chiny opuszczają Putina, rezygnując z umowy gazociągowej.
Odsuwając Europę i stawiając na Pekin, Putin odkrywa, że jego plan awaryjny może nie być tak pewny, jak sądził. Anno, co to znaczy dla relacji Rosji i Chin?
I czy to będzie ostatni gwóźdź do trumny dla Rosji?
Dziś przyjrzymy się kolejnemu poważnemu pęknięciu w tych relacjach. Omówimy problem z gazociągiem, jego znaczenie dla Rosji i powody, dla których Chiny celowo sabotują resztki dobrej woli wobec Moskwy. Przejdźmy od razu do rzeczy. Gazociąg Siła Syberii 2 to ogromny projekt, nad którym pracuje się już od dłuższego czasu. Miał to być klejnot w koronie ich tak zwanego partnerstwa bez ograniczeń. Stalowa pępowina biegnąca od syberyjskich złóż gazu przez Mongolię do głodnych rynków północnych Chin. Miała transportować 50 miliardów metrów sześciennych gazu rocznie i zastąpić to, co Rosja sprzedawała wcześniej Europie. Ale teraz, po miesiącach szumu, Pekin po cichu wycofuje się z najważniejszych szczegółów tej umowy. Gdy Władimir Putin przyleciał do Pekinu w październiku, Kreml zadbał, by kamery uchwyciły każdy uśmiech i uścisk dłoni z prezydentem Xi. W typowy sposób dla sesji zdjęciowych byli nierozłączni. Rozmawiali o gazociągu i nawet nazwali nowe porozumienie prawnie wiążącym. Media państwowe w Moskwie ogłosiły to jako zwycięstwo i dowód, że Rosja ma potężnych sojuszników. Ale gdy dziennikarze pytali o liczby, cenę, koszty budowy i termin rozpoczęcia, odpowiedzi nie było. Nagle nikt w Moskwie nie miał jasnych odpowiedzi, bo po prostu ich nie było. Chiny odmówiły zobowiązania się do ustalenia ceny gazu. Odmówiły zobowiązania się do inwestycji w gazociąg i odmówiły zobowiązania się do określenia terminu budowy wspomnianego gazociągu. Praktycznie wycofały się ze wszystkich trzech głównych rzeczy, które sprawiają, że ten projekt w ogóle jest projektem. Nie wiem jak ty, ale dla mnie to nie umowa, tylko uprzejma odmowa w dyplomatycznym języku. Dla Pekinu to tylko biznes, a dla partnerów w Moskwie kwestia przetrwania. Moskwa nie poradzi sobie bez tego gazociągu. Dlaczego? Rosja szybko straciła europejski rynek gazu po inwazji na Ukrainę w 2022 roku. Dekady dominacji zostały zniweczone w kilka miesięcy. Unia Europejska, dawniej główny klient Rosji, znacznie zmniejszyła import, wprowadziła limity cenowe i szybko budowała terminale do odbioru gazu z innych miejsc. Moskwa przeszła od dostarczania ponad 130 miliardów metrów sześciennych gazu rurociągowego do Europy do zaledwie ułamka tej ilości. Nord Stream zamknięto lub zniszczono przez sabotaż, a zachodnie giełdy zakazały rosyjskich kontraktów energetycznych. Roczny przychód, wcześniej prawie 60 miliardów, do 2024 roku spadł do około 18 miliardów. To pozostawiło ogromną dziurę w budżecie Kremla. Eksport i dochody z energii finansują niemal wszystko.
Wojsko, infrastrukturę, opiekę zdrowotną i edukację. Gdy ceny ropy spadały, a sprzedaż gazu malała, Rosja potrzebowała nabywcy, a Chiny wydawały się idealnym ratunkiem. Przez pewien czas Chiny zwiększały zakupy gazu przez siłę Syberii, stając się głównym odbiorcą rosyjskiego gazu. Do 2024 roku to ponad 1/4 eksportu rosyjskiego gazu rurociągowego, chociaż wolumeny rosną, nadal nie dorównują zakupom Europy, więc Rosja wciąż chce więcej. Ceny są dużo niższe. Chiny wynegocjowały lepsze warunki niż Europa, płacąc mniej za jednostkę i dbając o korzyści dla swojego przemysłu. Moskwa stawia na sojusze, a Chiny działają inaczej. Nie kupują gazu dla zdobywania przyjaciół. Chiny dążą do uzyskania jak najniższej ceny. Szczerze mówiąc, rozgrywają Rosję jak na skrzypcach. Putin gorączkowo próbuje zabezpieczyć nowy gazociąg, by sprzedawać więcej gazu do Chin, a Pekin wyczuwa jego desperację z daleka. Za każdym razem, gdy Rosja mówi, że jest gotowa podpisać umowę, Chiny odpowiadają: porozmawiajmy o formułach cenowych. Za każdym razem, gdy Moskwa mówi, że możemy rozpocząć budowę, Chiny odpowiadają: zobaczymy, jak rozwinie się rynek. To mistrzowski pokaz negocjacji, gdy wiesz, że druga strona nie ma wyboru. Dyrektorzy Gazpromu mogą mówić o strategicznej współpracy, ile tylko chcą, ale Pekin nie daje się nabrać. Chiny nie potrzebują gazociągu Siła Syberii 2 tak bardzo jak Rosja. Chińska gospodarka spowalnia, a Pekin od lat dywersyfikuje import energii. Kupuje skroplony gaz z Azji Centralnej, Bliskiego Wschodu i Stanów Zjednoczonych. Ma wybór, Rosjo. Wy nie macie. Co się dzieje, gdy jednostronna relacja spotyka twardą ekonomię? Właśnie to obserwujemy. Cicha zapaść ukryta jako postęp. Ogłoszenie Moskwy o wiążącym memorandum miało wyglądać na przełom. Pokazało to, jak słaba jest pozycja Rosji. Nawet rosyjscy analitycy prywatnie przyznają, że nic się nie zmieniło. Rurociąg to nadal projekt na PowerPoint. Ładne grafiki, brak budżetu. Jeśli powstanie, pierwsze dostawy możliwe są około 2030 lub 2031 roku. Nawet wtedy pełna przepustowość byłaby osiągnięta dopiero po 5 latach. Innymi słowy, Rosja może nie zobaczyć żadnych realnych pieniędzy z tego projektu aż do połowy lat 30. XXI wieku. To cała wieczność. Na dzisiejszym rynku energii można stwierdzić, że Elon Musk miałby już latające Tesle. Tymczasem podczas gdy Rosja wciąż próbuje zdobyć względy Chin, Europa już zastąpiła rosyjski gaz. Gaz skroplony, gaz ziemny z Stany Zjednoczone Ameryki, Kataru i Norwegii wypełnia tę lukę. Zasadniczo Europa poszła naprzód, a tymczasem Chiny jeszcze nie ruszyły dalej. Rosja utknęła teraz gdzieś po środku, trzymając się złudzenia popytu, który być może nigdy nie nadejdzie. Tu pojawia się ironia. Kreml oprzeć powojenną strategię gospodarczą na przekonaniu, że może zwrócić się na wschód. Putin stwierdził, że jeśli Europa nie chce rosyjskiego gazu, Rosja sprzeda go Azji. Jednak Azja nie jest chętna kupować po rosyjskich cenach. Pekin mówi: kupimy wasz gaz, ale tylko gdy będzie bardzo tani i kiedy będziemy tego chcieli. Rosja rozdarta jest między dumą a biedą.
Rosja zbyt potrzebuje Chin, by się wycofać, ale też dochodów, by oddać Pekinowi wszystko. To wyjaśnia opóźnienia i przestoje przez zawyżone ceny. Omówmy politykę, bo afera z gazociągiem to nie tylko ekonomia, to pokazuje, jak kruche jest to tak zwane sojusznictwo. Kiedy Władimir Putin i Xi Jinping ogłosili swoje partnerstwo bez granic w lutym 2022 roku, brzmiało to jak nowy porządek świata. Dwa giganty razem przeciwko Zachodowi. Podpisali umowy handlowe, energetyczne i obronne. Chińskie media państwowe przedstawiały to jako świt wielobiegunowej potęgi. Kreml nazwał to przyjaźnią wyrytą w kamieniu. Potem wybuchła wojna. Pekin początkowo wspierał dyplomatycznie, nie potępiając Rosji w Organizacji Narodów Zjednoczonych i zwiększając zakupy ropy, by utrzymać Moskwę. Gdy wojna trwała dłużej, a rosyjska gospodarka upadała, ton uległ zmianie. Chiny ograniczają eksport wojskowy, unikają wtórnych sankcji i dbają, by ich duże banki nie wspierały Rosji w omijaniu restrykcji. Publicznie język pozostał uprzejmy. Prywatnie dystans się powiększał. Przenieśmy się do teraźniejszości i jasno widać, kto prowadzi ten taniec. Chiny nie są już partnerem Rosji, lecz jej wierzycielem, nabywcą i starszym partnerem. Nierównowaga ta widoczna jest w każdych negocjacjach. Rozmowy o Sile Syberii 2 trwają już prawie dekadę. Kiedy pierwsza wersja gazociągu w końcu zaczęła tłoczyć gaz w 2019 roku, Moskwa chwaliła się tym jako dowodem, że jej zwrot ku Azji działa. Chiny i tak wynegocjowały dużą zniżkę, szacowaną na 25% mniej niż płaciła Europa. Pekin sporządził kontrakt tak, by płacić tylko za faktycznie potrzebny gaz. Elastyczność ta pozwoliła Chinom zaoszczędzić miliardy i jednostronnie uzależnić Rosję. Teraz przy projekcie Siła Syberii 2 Pekin naciska na jeszcze niższą cenę. Według branży Chiny chcą nowego gazu w cenie zbliżonej do tej z Azji Centralnej, jednej z najniższych na świecie. Gazprom od 2022 roku stracił niemal połowę przychodów z eksportu, co jest dla niego finansowym koszmarem. Chiny są tego świadome i wykorzystują czas jako przewagę, bo im dłużej Pekin zwleka, tym bardziej Rosja jest zdesperowana. Podczas wizyt Putina u Xi Jinpinga w maju i październiku chińscy urzędnicy odmówili podpisania warunków gazociągu, żądając nowych analiz cenowych. To znaczy, że czekają, aż Moskwa ustąpi. Każda wizyta kończy się tak samo. Ciepłymi uśmiechami. Wielkie deklaracje, brak postępu. Nawet Mongolia, przez którą miał iść gazociąg, traci cierpliwość. Ułan Bator od lat obiecuje się miejsca pracy przy budowie i opłaty tranzytowe, ale przez ciągłe opóźnienia projektu te obietnice tracą na wartości. Dla małego kraju uwięzionego między dwoma gigantami nie trudno zgadnąć, kto wszystko opóźnia. Teraz Rosja stoi przed wyborem. Może zaakceptować upokarzająco niskie warunki Chin lub patrzeć, jak jej projekt gazociągu odchodzi w zapomnienie. Obie opcje są bolesne. Dlatego słowo ponownie w tytule jest tu istotne. To nie pierwszy raz, gdy Rosja i Chiny udają zgodę przed kamerami, a za kulisami rywalizują.
Rurociąg jest głośny, ale w rzeczywistości Chiny i Rosja coraz bardziej się od siebie oddalają. Dotyczy to handlu, dyplomacji, środowisk akademickich, a nawet cichego języka sztuki rządzenia. To niezwykła niezgoda, lecz celowe rozwiązywanie relacji, która wcześniej opierała się na wygodzie, a nie zaufaniu. Przyjrzyjmy się temu głębiej i zobaczmy, jak naprawdę źle wygląda sytuacja. Zacznijmy od handlu. Po rekordowym boomie w 2022 i 2023 roku, gdy oba kraje notowały historyczne szczyty w handlu, obecnie liczby spadają. W pierwszej połowie 2025 handel Chin z Rosją zmalał o prawie 15%. To nie chwilowe załamanie, lecz korekta. Najmocniej tracą sektory dawniej symbolizujące strategiczną synergię. Eksport rosyjskich metali, drewna i maszyn ucierpiał. Fabryki, które kiedyś produkowały towary dla chińskich odbiorców, zwalniają tempo produkcji lub całkowicie się zamykają. Firmy, które kiedyś cieszyły się ekspansją w Chinach, dziś zmagają się z anulowanymi zamówieniami i niesprzedanym towarem. Pekin subtelnie, lecz wyraźnie dywersyfikuje działania. Chińskie firmy zastępują rosyjskich dostawców tańszymi partnerami z Azji Południowo-Wschodniej, Ameryki Łacińskiej i Afryki. Pekin chce uniknąć szantażu ze strony pojedynczego partnera. Ekonomicznie to uzasadnione, politycznie to ostrzeżenie. Chiny mówią Rosji: możemy cię zastąpić, kiedy tylko zechcemy. Dla Moskwy to druzgocące. Handel z Chinami miał być dla niej ratunkiem i dowodem, że przetrwa oraz rozwinie się mimo zachodnich sankcji. Dane wskazują coś odwrotnego. Import towarów z Chin do Rosji spada, ale Rosja coraz bardziej polega na Chinach w elektronice, pojazdach i maszynach. To nie jest równe partnerstwo. Pekin kieruje, a Moskwa jedzie zapięta pasami, lecz nie prowadzi. Pojawia się kwestia metali. Cichy, ale mocny cios jak młot. Chiny przez lata po cichu subsydiowały państwowe firmy importujące rosyjskie metale. Choć nie było to oficjalne, było powszechnie wiadome. Dzięki tym zachętom eksport rosyjskiego aluminium, miedzi i niklu przetrwał mimo sankcji Europy i Stany Zjednoczone Ameryki. Bez tych subsydiów rachunek się nie zgadzał. Chińscy nabywcy mogli sobie pozwolić na rosyjskie metale, tylko dlatego, że państwo uczyniło to opłacalnym. Ostatnio Pekin nagle odciął tę linię, bez ogłoszenia ostrzeżenia czy wyjaśnienia. Subsydia zniknęły. Z dnia na dzień chińskie firmy zostały poinformowane, że mają kupować po pełnych cenach rynkowych, bez wyjątków. Efekt był natychmiastowy. Zamówienia spadły, marże zniknęły, a rosyjscy producenci szukali nowych klientów. Nie udało im się. Ta decyzja ujawniła, jak naprawdę kruche jest tak zwany sojusz gospodarczy.
Bez Pekinu rosyjski przemysł metalowy stoi na skraju upadku. Huty na Syberii ograniczają produkcję. Firmy wydobywcze mają trudności z wypłatą pensji, a lokalne władze udzielają pomocy kryzysowej. To powolny upadek ukrywany przez propagandę i fałszywy optymizm. I nie chodzi tu tylko o kwestie ekonomiczne. Sygnały polityczne są równie wymowne. Podczas wizyty Putina w Pekinie w maju 2024 roku cała oprawa była starannie wyreżyserowana. Flagi, uściski, bankiety miały pokazać jedność, lecz we wspólnym oświadczeniu zabrakło jednego słowa. Bez ograniczeń. To wyrażenie stało się podstawą ich relacji od lutego 2022, gdy przywódcy ogłosili, że partnerstwo nie ma ograniczeń ani zakazanych obszarów. To miało przestraszyć Zachód, pokazać, że Moskwa i Pekin są zjednoczone przeciwko amerykańskim wpływom. Ostatnio wyrażenie zniknęło z tekstu, a nowe oświadczenie użyło łagodniejszego, bardziej zdystansowanego języka. Chiny teraz mówią o niezaangażowaniu i niekonfrontacji. To nie są tylko dyplomatyczne frazy, to jest kod. W podręczniku Pekinu taki język wyraża ostrożność. Nie pójdziemy z wami na dno. Xi Jinping zmienił sposób, w jaki odnosi się do Putina. Kiedyś mówił o nim jako o najbliższym przyjacielu. Teraz mówi o nim po prostu jako o dobrym przyjacielu i sąsiedzie, co w dyplomacji nie jest przypadkowe. Każde słowo ma znaczenie. Ton Chin wyraźnie się ochłodził, co pokazuje głębszą rzeczywistość. Pekin nie chce być wciągnięty w bałagan Moskwy. Chiny zmagają się z własnym spowolnieniem gospodarczym, rosnącym bezrobociem wśród młodzieży i narastającą presją Zachodu na handel. Zbliżanie się do Rosji pogłębia te problemy. Dlatego Xi Jinping pozornie utrzymuje przyjaźń, lecz faktycznie oddziela politykę Chin od Rosji. Ten dystans można zauważyć także w chińskim środowisku akademickim. W 2022 roku każdy chiński naukowiec, który krytykował Rosję, ryzykował cenzurę lub coś gorszego. Oficjalne stanowisko było jasne. Rosja była partnerem, a Zachód wrogiem. Jednak do 2024 roku to tabu cicho zniknęło. Feng Yuchen i Shen Dingli opublikowali eseje ostrzegające, że wojna Rosji na Ukrainie zakończy się porażką i Pekin powinien unikać strategicznego uwikłania. Zanim porównasz ich do ulubionego użytkownika Reddita, pamiętaj, że to nie są przypadkowi akademicy. W Chinach uczeni często powtarzają poglądy władzy i mówią to, co przywódcy chcą, by społeczeństwo uznało za prawdę. Gdy krytykują Moskwę, rząd przygotowuje społeczeństwo na zmianę. To chiński sposób testowania narracji przed ich oficjalnym przyjęciem. Teraz przekaz jest jasny. Rosja to obciążenie, a Pekin nie ma zamiaru wiązać swojego losu z krajem, który tonie pod sankcjami, porażkami na polu bitwy i globalną izolacją. Chińska opinia publiczna jest subtelnie nakłaniana, by widzieć Rosję nie jako sojusznika, lecz jako przestrogę. Biznes w Pekinie wyciąga wnioski, a państwowe firmy sprawdzają kontrakty z rosyjskimi przedsiębiorstwami. Chińskie giganty Minmetals i Norinco, ważne w surowcach i obronności, po cichu ponownie analizują umowy dostaw. Część przeglądów skutkuje anulowaniem umów, inne opracowaniem nowych strategii zaopatrzenia.
Zamówienia na miedź wcześniej kierowane do Rosji, teraz trafiają do Chile i Peru. Nikiel kiedyś sprowadzano z Syberii, teraz importuje się go z Indonezji. Dostawcy wojskowi odchodzą od rosyjskich części, wybierając bezpieczniejsze opcje z Korei Południowej lub Turcji. Te decyzje to nie dramatyczne ogłoszenia, lecz ciche techniczne dostosowania ujawniające głębszą zmianę. A potem jest jeszcze jeden cichy ruch ze strony Pekinu, który mówi jeszcze więcej o tym, dokąd to wszystko zmierza. Chiny podobno wstrzymały dostawy precyzyjnych obrabiarek do Rosji, których Moskwa pilnie potrzebuje do utrzymania przemysłu. Przez lata rosyjskie fabryki polegały na chińskiej technologii, aby zastąpić zachodnie maszyny utracone w wyniku sankcji. Ale teraz ten kanał również zaczyna wysychać. Irdar Nuriow, właściciel dużej rosyjskiej firmy produkcyjnej, niedawno powiedział, że import precyzyjnego sprzętu z Chin stał się niemal niemożliwy. Maszyny o dokładności 3-4 mikronów są obecnie niedostępne dla rosyjskich firm bez specjalnych licencji, których prawie nie mogą uzyskać. Ryłow stwierdził, że eksport zakupionych maszyn jest koszmarem, bo chińscy urzędnicy ciągle stwarzają nowe przeszkody i pojawiają się nieprzyjemne incydenty. To mały, ale znaczący szczegół. Pekin spowalnia handel, zaostrza kontrolę i dystansuje się wobec partnera, który staje się bardziej obciążeniem niż atutem. Każdy z tych kroków wysyła dyskretny, lecz silny sygnał. Pekin przedkłada stabilność i dostęp do rynków światowych nad lojalność wobec Moskwy. Ich przyjaźń, która kiedyś była przedstawiana jako nierozerwalna, jest teraz kierowana czystym pragmatyzmem. Rosja tymczasem udaje, że nic się nie zmieniło. Kremlowskie media wciąż nazywają tę relację historyczną. Putin wciąż wychwala strategiczną koordynację. Te wielkie słowa brzmią pusto, patrząc na liczby, politykę i ton. Widać ten dystans nawet w szczegółach. Rosyjskie banki narzekały na wolniejsze rozliczenia płatności przez chińskie banki. Rozliczenia handlu transgranicznego, które kiedyś zajmowały godziny, teraz trwają dni, a nawet tygodnie. Chińskie służby celne częściej sprawdzają towary objęte sankcjami, ukrywane jako eksport cywilny, choć oficjalnie to rutynowe kontrole. Nieoficjalnie są to przypomnienia, kto tu naprawdę rządzi. To tak, jakby Pekin stopniowo coraz bardziej skracał smycz. Za mało na otwarty konflikt, ale wystarczająco, by pokazać Moskwie przewagę. Dla Chin relacja stała się czysto transakcyjna. Dla Rosji to kwestia egzystencjalna. Ta nierównowaga sprawia, że negocjacje, umowy czy wspólne zdjęcia przypominają teatr, co czyni ten moment wyjątkowym. Ten schemat już widzieliśmy. W latach 50. oba kraje były sobie bliskie, aż rozdzieliła je rywalizacja ideologiczna. W 60. groziły sobie bronią nuklearną. W 90. latach odnowiły relacje, lecz zawsze na warunkach Chin. W latach 20. XXI wieku historia się powtarza. Przyjaźń zaczyna się deklaracjami, kończy cichymi zdradami. Dlatego te ostatnie pęknięcia mają tak duże znaczenie. Nie są one odosobnione, to symptomy relacji opartej na desperacji i braku zaufania. Rosja chciała mieć brata broni. Dostała ostrożnego sąsiada, który chętnie kupuje tanią energię, ale nie chce dzielić kosztów ambicji Moskwy. Spadek subsydiów na metale, Mniejszy handel i zmiana tonu wskazują na to samo. Tak zwane partnerstwo jedzie już na oparach. Po aneksji Krymu w 2014 roku Rosja została odizolowana od zachodnich inwestorów. Rosja, chcąc udowodnić siłę sojuszy, podpisała z Chinami wstępną umowę Siła Syberii 1 z. Wtedy to Pekin dyktował warunki. Moskwa zgodziła się na niską cenę i pokryła większość kosztów budowy. Gazprom musiał nawet zaciągnąć duże pożyczki, aby sfinansować projekt, ponieważ chińskie banki zaoferowały ograniczoną pomoc. Kiedy gaz w końcu zaczął płynąć 5 lat później, Pekin nawet nie zadał sobie trudu, by od razu zwiększyć import. Czekał na spadek światowych cen, zanim zwiększył import. Ten schemat pojawił się od początku. Rosja wykonuje trudną pracę, a Chiny korzystają, gdy im pasuje. To znów się powtarza. Różnica polega na tym, że tym razem Rosja jest jeszcze słabsza. Jej rezerwy są mniejsze, baza technologiczna się rozpada, a izolacja od zachodnich rynków jest niemal całkowita. Każda nieudana umowa, każde opóźnienie sprawia, że ta słabość staje się bardziej widoczna. Chiny natomiast nauczyły się grać w tę grę perfekcyjnie. Uzyskuje tanią energię, przewagę geopolityczną i wizerunek neutralności. Wszystko to bez poświęcania czegokolwiek istotnego. Pod względem gospodarczym różnica między nimi stała się wręcz zawstydzająca. Produkt krajowy brutto Chin jest mniej więcej dziesięciokrotnie większy niż Rosji. Jej przemysł, technologia i handel światowy są na innym poziomie. Rosja kurczy się do roli dostawcy surowców z bronią nuklearną. Brazylia, Rosja, Indie, Chiny, Republika Południowej Afryki, dawniej uznawany za przeciwwagę Zachodu, zaczyna się rozpadać. Chiny dominują, a Rosja pozostaje w grupie dla zachowania znaczenia. Szczyty Brazylia, Rosja, Indie, Chiny, Republika Południowej Afryki to dla Putina okazja do zdjęcia i pokazania, że nie jest aż tak odizolowany. Nierównowaga widoczna jest także w szczegółach. Chińskie firmy żądają od rosyjskich partnerów płatności z góry. Proszą o gwarancje w juanach, a nie w rublach. Unikają długoterminowego ryzyka. Nawet na targach i wystawach rosyjskie produkty są spychane na margines, podczas gdy chińskie towary zajmują centralne miejsce. To ciche upokorzenie, którego Moskwa nie może przyznać. Równie mocno widać polityczny kontrast. Xi prowadzi zdyscyplinowany, metodyczny system, który stawia na pierwszym miejscu długoterminową stabilność. Putin kieruje krajem opartym na strachu, propagandzie i tajnych porozumieniach. Xi widzi w Moskwie niestabilność. Każde działanie Kremla to ryzyko, a każda obietnica może szybko upaść. Dla Chin taka nieprzewidywalność to trucizna dla biznesu. Co gorsza dla Moskwy, ten nowy dystans jest nieodwracalny. Zaufanie przepadło. Nawet jeśli Putin zaproponuje zniżki lub bardzo się postara zdobyć aprobatę Chin, nie wpłynie to na główne problemy. Rosja stała się młodszym partnerem, oferując jedynie tanią energię i ryzykowną politykę.
Xi doskonale o tym wie, Zachód też o tym wie, a w głębi duszy Putin również to rozumie. Patrząc w przyszłość, Rosja ma bardzo ograniczone możliwości. Może przyjąć warunki Pekinu z siły Syberii 2, tracąc pieniądze i siłę negocjacyjną. Może odwlekać decyzję w nieskończoność, ryzykując polityczne konsekwencje w kraju i pogarszając swoją wiarygodność za granicą, albo próbować znaleźć nowych partnerów. Każda alternatywa jest znacznie mniej realna niż Chiny. Indie kupują rosyjską ropę, lecz na dużo mniejszą skalę. Rynki Afryki i Ameryki Łacińskiej istnieją, lecz nie zastąpią miliardowych przychodów ani zaawansowanych łańcuchów dostaw. Kreml jest ograniczany przez geografię, politykę i własną pychę. Chiny też wykorzystują miękką siłę. Dystansując się od Rosji, buduje wizerunek pragmatycznego i wiarygodnego gracza. Przywódcy Europy, Azji i Afryki widzą, że Pekin negocjuje spokojnie, stawia na swoje interesy i unika konfliktów osłabiających innych. Rosja wydaje się impulsywna, zależna i niestabilna politycznie, co ma konsekwencje dla sceny międzynarodowej. Załamanie współpracy energetycznej Rosji i Chin ostrzega inne kraje przed uzależnieniem od Moskwy. Umowy z Rosją wydają się opłacalne, lecz niosą duże ryzyko polityczne. Partnerstwa są warunkowe, niegwarantowane. Gdy partner jak Chiny ma wybór, cała odpowiedzialność spada na słabszego. Chiny ostrożnie dystansują się od Moskwy, a inne kraje wyciągają własne wnioski. Indie na przykład rozgrywają swoje karty ostrożnie. Nadal kupują rosyjską ropę po obniżonych cenach, ale jednocześnie obawiają się zbytniego uwikłania. Nowe Delhi zacieśnia współpracę obronną z Zachodem, zachowując energetyczne umowy z Moskwą na zasadach handlowych. Konflikt między Chinami a Rosją jasno pokazuje jedno. Kiedy wielkie mocarstwa przestają się dogadywać, rozsądnym posunięciem jest elastyczność, a nie lojalność. Turcja balansuje między handlem z Rosją, zabiega o NATO i rozszerza wpływy w Azji Centralnej. Te kraje nie szukają sojuszy ideologicznych, lecz dźwigni. Utrata kontroli przez Moskwę wzmacnia ich pozycję w negocjacjach. Im dłużej Rosja jest słaba i zależna, tym silniejsze stają się inne regionalne potęgi. Kraje takie jak Iran, Brazylia i Indonezja obserwują, jak to się rozwija. Moskwa, będąc kiedyś biegunem w multipolarnym świecie, starała się czerpać korzyści bez przejmowania rosyjskiego bagażu. Teraz grozi jej, że stanie się przestrogą. Przypomnieniem, co się dzieje, gdy stawiasz wszystko na jednego partnera i przegrywasz. Historia siły Syberii 2 odzwierciedla szersze relacje rosyjsko-chińskie. Rosja przecenia swoją rolę. Chiny działają cierpliwie i z wyrachowaniem, a Moskwa chwali się sojuszami. Pekin po cichu dba o to, by relacja przynosiła mu znacznie więcej korzyści niż Rosji. To nie jest tymczasowa, lecz strukturalna nierównowaga. Opóźnienia w budowie rurociągu pogłębiają luki w dochodach i międzynarodową izolację, zmuszając Rosję do zmierzenia się z brutalną prawdą. Chiny nigdy nie traktowały zwrotu ku Azji jako planu ratunkowego i nie potrzebowały Rosji tak jak Moskwa ich.
Każda nieudana negocjacja, opóźnienie czy uprzejme odrzucenie to pokazuje. Dla Moskwy ta porażka nie dotyczy tylko energii czy gospodarki. Chodzi o wiarygodność, władzę i światową reputację. To lekcja nadmiernej pewności siebie, przypomnienie, że partnerstwo wymaga równowagi i ostrzeżenie, że uśmiechanie się do kamer nie zmienia rzeczywistości. Świat obserwuje, jak Rosja ponownie przekonuje się, że rola młodszego partnera silniejszego sąsiada ma swoją cenę. Rurociąg może zostać opóźniony, umowy mogą zostać przełożone, ale prawda jest niezaprzeczalna. Chiny trzymają wszystkie karty, a Rosji nie pozostaje nic innego, jak się podporządkować. Ostatecznie Rosja nie tylko straciła nabywcę, ale także swoją siatkę bezpieczeństwa. Gdy sojusznicy zachowują się jak inwestorzy, taka strata jest zabójcza. Dziękuję za oglądanie.